Hej, witajcie, tutaj Nexos. To jest kolejny odcinek pogadankowy. Ostatnio, pamiętam, gadaliśmy sobie o grafice, tym razem pogadamy na inny temat i tematem dzisiejszym będzie World of Warcraft Free to Play. No i jest to taki dosyć burzliwy temat, kurde, powtarzam cały czas temat, mm, na forach M M O Champion oraz na innych forach i ostatnimi czasy jest to naprawdę taki duży temat, często poruszany. Dlatego także chciałem tutaj na kanale, aby ten temat się pojawił. Ja sobie teraz będę gadał, więc jeżeli chcecie sobie pograć, to odpalajcie swoje gry, e, grajcie, a ja będę sobie tutaj wam gadał, a pod koniec poproszę was także o opinię. Ale World of Warcraft Free to Play. Free to Play, co to oznacza? Free to Play oznacza, iż gra mm, będzie darmowa, kompletnie darmowa, tam w paru aspektach nie jest darmowa, zaraz o tym opowiem, więc będzie można sobie ściągnąć grę, założyć postać, grać, wbić sobie maksymalny level, wszystko jest ok. No i w takich modelach często występuje tak zwany sklepik. No i deweloperzy zakładają, iż w tym sklepiku będą pojawiać się kosmetyczne itemy, pety, takie różne właśnie rzeczy, które nie będą jakoś mega wpływać na grę i będą to bardziej takie cosmetics, ko-, ko-, kosmetyczne rzeczy. Mm, ale często bywa też tak, że w tych storach jednak pojawia się, pojawi się parę itemów, y, które, mm, na przykład sprawiają, że gra, y, jest bardziej przychylna dla nich, y, dla tych, co, co właśnie zapłacą. No i ci, którzy nie zapłacili, na przykład mają przesrane, bo będą otrzymywać więcej obrażeń na P V P, tam takie różne właśnie sprawy, y, ale, ale to, to często teraz już tak, no czasem, czasem tak jednak bywa, czasem tak jednak bywa w tych grach free to play. WoW, y, natomiast polega na systemie biznesowym, y, subskrypcji. Subskrypcja, czyli płacimy sobie tam na miesiąc, czy tam na dwa miesiące, ileś tam ten i gramy i generalnie wszystko, co gra ma do zaoferowania, wszystkie jakieś tam rzeczy, y, to wszystko jest zamieszczone w tej subskrypcji, która jest płacona co miesiąc. No jest to całkiem taki, powiedzmy, y, fair, czyli taki, jest to taki model sprawiedliwy, powiedzmy, ponieważ my płacimy da-, daną ilość tych, tych naszych pieniędzorów, y, no i mamy wszystko to, y, co, co oczekujemy od na przykład tej gry. Ten model subskrypcji, czyli te, ten model subskrypcji dokładnie, y, on niestety ma swoje wady, je-, jeżeli chodzi o ludzi, którzy na przykład nie chcą, y, wydawać, y, tyle kasy. No i na przykład ludzie, którzy, którzy zarzekają, że pieniędzy nie mają, czy, czy naprawdę nie mają, oni nie mają jak pograć w tą grę, a na przykład bardzo by chcieli. Są też tacy, którzy nie przepadają za takimi modelami i nie chcą na przykład płacić tej, tej subskrypcji i wolą grać właśnie w gry free to play.
Subskrypcja często także jest taką barierą dla ludzi, którzy w tą grę grać nie powinni. No jak wiadomo, na tym świecie nie żyjemy od dziś. No i są różne trolle, które, które wchodzą sobie do gry, na przykład z grupką tam przyjaciół i trolują innych ludzi. No i na szczęście to, to wiecie, zapłacenie subskrypcji i następnie trollowanie i jak się dostanie na przykład jakiegoś bana powiedzmy, to to troszeczkę boli, bo wiemy, że na tą grę coś wydaliśmy i straciliśmy tą kasę. No chyba że ktoś uzna, że to jest naprawdę dobrze, dobrze wydana kasa, że tak powiem. No i co ma wspólnego ten WoW z Free to Play? Free to Play ma swoje, subskrypcja ma swoje. Ostatnio genialny Blizzard wymyślił, że przeniosą sobie swój store, czyli swój sklepik ze strony internetowej do gry. Na tamtym storze można było kupić jakieś różne pety, mounty i te sprawy, więc postanowili włożyć to do gry, że będzie można sobie kupić pety. Najpierw było, że pety, później okazało się, że będzie można kupić mounty, następnie okazało się, że będzie do tego można sobie kupić Exp Boosta, czyli taki jakiś tam potion, który zwiększa wam expa o sto procent, czyli w tym pet store, nie wiem jakim cudem to ma być pet, ale no dobra, pojawia się taka opcja. Następnie pojawiła się opcja kupowania jakichś rzeczy kosmetycznych do transmogryfikacji, także nie wiem jakim cudem to się znajduje w pet store. No i ostatnia rzecz, pojawiła się to Lesser Charm of Good Fortune. Jest to taka waluta, która gdzieś tam na Pandarii sobie istnieje i będzie można ją gdzieś tam stosować, wiecie, do, do, do wymieniania, później, później jak to się wymienia, to na, na rajdach można sobie zdobyć jakiś ten, ale to mniejsza o to, bo jeszcze, jeszcze o tym nie wiadomo, ponoć ma taka opcja się pojawić. No i halo, halo, coś tutaj mi nie gra. Jeżeli WoW jest, ma, ma tą subskrypcję i nagle wprowadzany jest tam item shop, który jest z, pew-, znaczy z pewnością będzie ulepszany i tam wprowadzane będzie coraz więcej produktów, bo Blizzard już tak powiedział, to coś mi tutaj nie gra. Nie dość, że WoW jest grą buy to play, jest także pay to play i nagle okazuje się, że są jeszcze tam opcje free to play. Jakim to się cudem dzieje? To troszeczkę koliduje, bo musimy kupić WoWa, wszystkie tam dodatki, powiedzmy te pudełkowe czy niepudełkowe. Później musimy kupić subskrypcję, żeby grać, a następnie, żeby korzystać z pełnego kontentu, że, żeby te, te wszystkie pety, mounty mieć, to trzeba jeszcze zapłacić. Więc no, jak dla mnie to coś, coś jest nie tak. No i o, na przykład nie od dziś wiadomo je, wiadome jest, że WoW y, może nie, że upada, bo ludzie naprawdę lubią sobie podramatyzować, popłakać i te sprawy, no ale WoW i te jego subskrypcje cały czas spadają. No i tam są różne założenia, że na przykład WoW umiera, bo jest na starą grą, ma już tam ileś lat, że, że tu jest zniszczony przez balans, że tutaj jest zniszczony przez coś tam. No i rzeczywiście co, coś w tym jest. Ja mam swoje powody, ale o nich będę gadał kiedy indziej.
No i, no i co tutaj się tak naprawdę dzieje? Czy WoW tak naprawdę zmierza do free to play? Takie sobie community postawiło pytanie. No Blizzard mówi, że na razie na nic takiego się nie zanosi, ale jest to takie troszeczkę już założenie, powiedzmy, zapasowej opony, znaczy włożenie zapasowej opony do samochodu, który będzie jechał na przykład przez jakieś tam y, pole ostrych kamieni, które mogłyby przebić jakąś oponę. Rozumiecie, o co chodzi? Czyli jest to takie, takie koło ratunkowe y, w razie gdyby na przykład liczba subskrypcji spadła bardzo, bardzo nisko, y, co, co naprawdę jeszcze, jeszcze troszeczkę jest do tego, myślę, no chyba że coś tam skopią naprawdę. Y, No i, no i kurde, no z jednej strony mamy ludzi, którzy płacą sobie uczciwie tą subskrypcję. Z drugiej strony mamy ludzi, którzy nie grają w tą grę, ale chcieliby sobie pograć, a nie grają, bo tam różne powody jakieś, nie wiem, no, no powiedzmy, że, że coś tam, coś tam. No i mamy, mamy taką sytuację, gdzie mm, community, które płaci y, tą subskrypcję i słyszy o tej opcji free to play, naprawdę nie chce tego. Bo dużo osób płaci i mówi, że to jest ok model, że gram w WoWa właśnie dlatego, że nie lubię free to play, bo tam są różne jakieś ludzie, takie typy i te sprawy. No i oni tego nie chcą. No a z drugiej strony ci, którzy chcieliby sobie pograć w WoWa, zacierają rączki i mówią: tak, chcemy to, ja tego bardzo chcę, ja chcę super, naprawdę. Ja w końcu będę mógł pograć w WoWa. Nie mówię, że to jest źle. Oczywiście, <laughs> nie, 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 nie mówię, że to jest źle, że ludzie chcą sobie grać w tą grę, no i ten cieszą się z tego free to play. To free to play, jeżeli by weszło, jeżeli wejdzie, to to będzie tak naprawdę game breaking. Troszeczkę jakby niszczące grę. Z jednej strony będzie niezadowolenie ludzi, którzy płacą tą subskrypcję, te sprawy, ale to tam z czasem się ten. Ale także wejdzie do gry bardzo, moim zdaniem wejdzie dużo ludzi, którzy grać w tą grę nie powinni, to co już wcześniej mówiłem. Różnego rodzaju trolle. Wtedy community, są dwie opcje, szczerze mówiąc. Albo community ożyje, bo to jest także taka możliwość. Community ożyje, bo będzie dużo osób nowych, dużo osób będzie, wiecie, tam gdzieś się uczyło grać, taki, taki nowy troszeczkę początek, powiedzmy. Albo kompletnie się zrypie, czyli to, to co widzieliście w różnych innych M M O, że na czacie pojawią się Polaczki, czy tam kto tam będą robić siarę, czy coś takiego. No i niestety takie, tak, taka opcja też może być. Dlatego ja osobiście nie cieszę się z tej opcji free to play, czy tam ewentualnego wprowadzenia free to play. No i to, to jest chyba moja pozycja, to jest taka, taka, chciałem tylko wam przybliżyć mniej więcej, jak to wygląda. No i chciałem także nawiązać tutaj z wami dyskusję mniej więcej, jak, Jak odbieracie to? Czy WoW pro, po, powinien przejść na to free to play, czy, czy nie powinien? Jak wy byście odebrali tą opcję, czy wy płacicie, czy, czy nie płacicie? I, i ja, ja wiem, że dużo ludzi, którzy chcą tutaj tego free to play i, i w końcu będą mogli pograć, to jest tak naprawdę jedna z lepszych opcji dla nich. No, dla tych, co, co płacą teraz subskrypcję, na przykład w mojej pozycji, to nie jest fajne, szczerze mówiąc. Jeżeli byście byli na moim miejscu, tak żebyście chyba to zrozumieli. No ale dobra, już tutaj nie będę przeciągał. No mam nadzieję, że tutaj jakaś miła dyskusja się nawiąże na czacie, tylko taka bardziej kulturalna. Także prosiłbym, żeby, żeby w komentarzach było, no było spokojnie troszeczkę. Każdy ma prawo do swojej opinii. Pamiętajcie, że, że ważne jest to, aby mieć swoją opinię, ale jeszcze ważniejsze jest to, żeby szanować opinię kogoś innego. No i chciałem, żebyście ta, takimi tutaj e, zasadami się prowadzili, pisząc komentarze. E, więc napiszcie, co sądzicie. No i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.